Witamy Was na unboxingu pierwszego polskiego kryptoznaczka. Dzisiaj pokażemy Wam, w jaki sposób zaimportować token do portfela cyfrowego i rozpocząć swoją wirtualną kolekcję. Każdy kryptoznaczek składa się z dwóch elementów. Pierwszy to tradycyjny znak opłaty pocztowej, a drugi to token N F T. I to Wam dzisiaj pokażemy.
Każdy kryptoznaczek jest zabezpieczony w takiej kopercie. Coś takiego kupicie w placówkach Poczty Polskiej lub przez internet w sklepie filatelistycznym. Jeżeli kupicie to przez internet, to musicie poczekać na list polecony, bo w takiej formie go właśnie otrzymacie. Zaraz pokażemy Wam, co zawiera ta koperta, jaka jest jej zawartość i jak skorzystać z polskiego kryptoznaczka, czyli w jaki sposób go zaimportować do portfela cyfrowego i na co zwrócić uwagę. Teraz przechodzimy do oficjalnej części, czyli rozpakujemy kopertę i zaimportujemy token. To zrobi <laughs> Beata. Zwróćcie uwagę, żeby kopertę ciąć równo, nie poszarpać. To jest zawartość koperty.
W środku mamy ulotkę. Tutaj opisaliśmy kategorię polskiego, pierwszego polskiego kryptoznaczka. Mamy też informacje, jakie techniki druku zostały zastosowane w projektach, e, oraz informacje o samych grafikach. Zapraszamy do zapoznania się szczegółowo z tymi informacjami.
A to jest folder, który zawiera kryptoznaczek. Jak możecie zauważyć, to jest papier, więc znaczek jest papierowy. To jest tradycyjny znaczek pocztowy, który można nakleić na kopertę i wysłać. Jest dołączony do niego portfel papierowy z wygenerowanym już tokenem powiązanym z kryptoznaczkiem. I obie te części są odkopane, dlatego zalecamy obchodzić się z tym bardzo ostrożnie. Teraz pokażemy Wam, jak zaimportować token powiązany ze znaczkiem do portfela cyfrowego.
Tak wygląda pierwszy polski kryptoznaczek. Widzimy tutaj w tej chwili zasłonięty klucz prywatny, ponieważ jest on informacją poufną, upublicznienie go może skutkować utratą tokena. Pamiętajmy o tym.
Na etykiecie kryptoznaczka mamy dwa zestawy informacji. Po lewej stronie mamy adres portfela papierowego, na którym jest dołączony do znaczka token N F T, a po drugiej stronie mamy frazę klucza prywatnego, która posłuży nam do importu portfela papierowego do portfela cyfrowego. Teraz zeskanujemy pierwszy kod Q R, który przeniesie nas na stronę kategorii kryptoznaczka.
Automatycznie zostanie wypełniony formularz, który pozwala nam na weryfikację, czy token kryptoznaczka o danym I D znajduje się na dołączonym do znaczka portfelu papierowym. W ten sposób mamy możliwość sprawdzenia, czy token znaczka jest autentyczny i czy znajduje się na dołączonym do znaczka portfelu papierowym. Teraz przechodzimy do właściwego importu tokena do portfela cyfrowego i skanujemy drugi kod Q R. Drugi kod Q R przyniesie nas na formularz importu portfela papierowego na stronie kryptoznaczka. Klikając przycisk Wprowadź, zostanie wygenerowany właściwy klucz prywatny, który posłuży nam do importu portfela papierowego do portfela cyfrowego. Teraz kopiujemy ten klucz i przechodzimy do portfela MetaMask. W portfelu MetaMask importujemy konto. Klikamy Importuj konto. Wklejamy skopiowany klucz prywatny i robimy import. Mamy już zaimportowane konto, na którym dołączony jest token kryptoznaczka. Teraz w aplikacji mobilnej musimy jeszcze zaimportować sam token. Żeby zaimportować token do portfela cyfrowego, przechodzimy do kategorii kryptoznaczka i kopiujemy adres kontraktu. Teraz wracamy do portfela cyfrowego. Przechodzimy do zaimportowanego konta, klikamy Importuj N F T, wklejamy adres kontraktu i przypisujemy I D kryptoznaczka, który mamy na etykiecie. Po chwili mamy zaimportowany kryptoznaczek w portfelu cyfrowym. Klikając na obrazek, możemy podejrzeć szczegóły metadanych kryptoznaczka.
Część tradycyjna kryptoznaczka może teraz znaleźć się w Waszym klaserze, a odpowiednik cyfrowy w kryptoklaserze na n f t kropka poczta myślnik polska kropka p l. W ten sposób możecie rozpocząć swoją cyfrową kolekcję. Zapraszamy Was do zakładania kryptoklaserów na naszej stronie. Można tam również kolekcjonować kryptoznaczki innych administracji pocztowych. Zapraszamy Was do tego serdecznie. To może być Wasza nowa, inspirująca pasja.
Zachęcam do palenia tokenów, to znaczy do kolekcjonowania tokenów i do zobaczenia na naszym Discordzie.